Jesteście gotowi?
Witam i naprawdę będzie dzisiaj fajnie.
Pieniądze są ważne, ale wiecie, najważniejsze jest to. Spółdzielnie budują lepszy świat. I tam, gdzie są spółdzielnie, jest zawsze otwartość, jest różnorodność. I myślę, że to jest święto nie tylko spółdzielni, ale tych, którzy się dzielą, chcą się dzielić, potrzebują się dzielić i tych, którzy chcą współdziałać. I myślę, że te dwie potrzeby, dzielenia się i współdziałania, was tutaj przywiodły, bo przez 2 dni będziemy dzielić się waszą mądrością, doświadczeniem, wiedzą, produktami, usługami. I tak cały czas nie wiem czemu od wczorajszego wieczora chodzą za mną pierogi z konopiami, które mam nadzieję spróbować.
Ja też chciałabym podkreślić, że to dzisiejsze wydarzenie jest pierwszym z tegorocznych ogólnopolskich spotkań ekonomii społecznej, które realizujemy jako ministerstwo razem z sektorem.
Postanowiliśmy zmienić ustawę. Chcemy wzmocnić funkcjonowanie spółdzielni uczniowskich na terenie szkół. Może uda się nam w tym roku zwieńczyć rok 2025 tą ustawą, która będzie uczyła spółdzielczości od najmłodszych lat.
Chciałabym powiedzieć, że ogromnie się cieszę, że możemy gościć tak wspaniałą konferencję w murach naszego Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu. Wartości, które tworzą fundament spółdzielczości, są nam też bardzo bliskie, bo kwestia solidarności, współpracy i odpowiedzialności społecznej zawsze była nam bliska.
W głowach czasami rodzi się taka wątpliwość, czy z nami jest coś nie tak, czy może z biznesem jako takim jest coś nie tak. Natomiast chcę Państwa już od razu uspokoić, że te poglądy sprowadzające biznes do tego, że każdy koszt jest zły, a każdy przychód dobry, już coraz bardziej są marginalizowane. Teraz dominuje coś zupełnie innego i to w tym głównym nurcie.
Budujemy więzi i czy się mogę wzruszyć zaraz, ale my się naprawdę wspieramy, słuchamy, wspólnie wypracowujemy rozwiązania i dla nas najważniejsze są relacje. Jesteśmy wrażliwi na siebie i przede wszystkim na nasze potrzeby. Godna praca to taka, która daje poczucie bezpieczeństwa, stabilizacji i sensu. Uważamy, że człowiek powinien być traktowany z szacunkiem, nie jako narzędzie, ale jako wartość sama w sobie. Podstawą do godnej pracy jest dla nas umowa o pracę.
Praca czyni różnicę w życiach innych ludzi. Nawet najmniejszą, ale ją czyni. To, żeby nie wykonywać tego, co zwykło się nazywać bullshit job, tylko żeby wykonywać pracę, która faktycznie ma przełożenie na życie innego człowieka, bo powinniśmy szukać nie wyzwolenia od pracy, ale wyzwolenia poprzez pracę, poprzez poczucie, że dzięki niej przekształcamy świat.